Zaproszę przyjaciół do lasu, narobimy tu hałasu. Będziemy śpiewali, tańczyli i wesoło się bawili.
Zapraszam na baryłkę pysznego miodku. Spotkanie urodzinowe u Kubusia Puchatka o godzinie 18.
Nie ma czasu do straty, już gotowe mam te zaproszenie.
Urodziny Puchatka już blisko, czas więc zacząć widowisko.
Ciszej bądź. Skończy się, to pójdziemy.
Urodziny Puchatka tuż, tuż, czy macie prezenty już? Z tymi podarkami kłopot wielki. Urodziny bez prezentu nie tak nie wypada.
Cisza. Oglądamy teraz.
Musi być jakaś leśna narada. Tygryśku, co mu damy?
Coś rozbrykanego.
Może praktycznego. Pouczającego. Coś smakowitego. Wiecie co? Spytajmy Krzysia, czy ktoś go widział dzisiaj. Może przyłączył się do tego święty, by Puchatek ten dzień długo zapamiętał. Krzysiu drogi, znaleźliśmy cię nareszcie. Już od rana w całym lesie wielkie poruszenie. Miś ma dzisiaj urodziny. Przysłał zaproszenie. A my nie mamy dla misia prezentu i to jest to przyczyną tego zamętu.
Czy mu miodu dać baryłkę, czy balonik kolorowy?
Może wiązkę ostrych fioletowych. Czy książeczkę na półeczkę?
Tu w przedszkolu mam przyjaciół wielu, to niezwykła klatka po tym przecież. Wiele książek mówimy o naszym przyjacielu Kubusiu Puchatku.
W stumilowym lesie z naszym przyjacielem chętnie się spotkają. Urodziny misia życzeniami uwiecznić zamiar mają. Króliku, zabierz tygryska i kangurka, idźcie do dzieci, zawołajcie je z podwórka, bo czas szybko leci. Koniec już rozmów, nie ma już czasu. Szukajcie Puchatka, idźcie do lasu.
Mój przyjacielu, usiądź wygodnie. Dzisiaj my tu jesteśmy zebrani. Dzisiaj jest bowiem twoje święto, dlatego jesteśmy tu zebrani. Mamy na ciebie moc niespodzianek. Jesteś gotowy, to zaczynamy.
Małe pszczółki nie zrobiły misiowi zawodu. Przyniosły mu prezent. Wielki słoik miodu.
Teraz poprosimy smerfy, żeby głośno powiedziały swoje życzenia. Miód jest.
Pyszny i zdrowy. Polecamy na wszystkie choroby. Wieście każdy dowie, że miód ten zadba o Puchatka zdrowie.
Teraz zapraszam tygryski i leśne skrzaty. Wszyscy razem.
Naleśnymi życzeniami to dzień radosny wiecek, to klocek wiecek.
Teraz krasnoludki. Wiele.
Przygód, dużo miodu, by nie zaznał nigdy głodu.
I misie i muchomorki najgłośniej. Życzymy.
Nadszedł już czas spania. Wam, że przyszliście, dobrze się bawiliście. Na was Puchatek miś oraz jego przyjaciel Krzyś. Proszę już na to i Misiu, poczekaj, mam jeszcze pytanie. To rzecz ważna, niesłychane. Co z tą kartką w kalendarzu stanie?
W jakim lesie żył Kubuś Puchatek i jego przyjaciele? W jakim lesie? Nie słyszę. W jakim lesie? Super! W 100-milowym lesie. Podnosimy ręce i szumimy jak las. Ale pięknie. A nasze kochane przedszkolaczki, pomożecie mi udawać pszczółki? Tak jak pszczółki. Trzy pszczółki. 3, 4. Bzz, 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 bzz. Pięknie. Słuchajcie. A nasz Kłapouchy miał problem z ogonkiem. Czym Krzysio mu przybił ten ogonek? Pamiętacie? Krzysio pomógł Kłapouchemu przymocować ogonek. Ale czym go przymocował? Gwoździem. A wiecie co? A jak wtedy Kłapouchy uciekał? Wstajemy i biegniemy w miejscu. Tak uciekał Kłapouchy. Pięknie. A jak stoimy, pokażcie mi, jak tygrysek skacze. Jak tygrysek skacze? Pięknie. A kto jeszcze w 100-milowym lesie skakał? Kangurek. Uwaga, skaczemy jak kangurki. Super. Uwaga, przedszkolaczki, siadamy, siadamy, siadamy.